Cześć, witam Cię serdecznie w odcinku poświęconym oponom rowerowym. Chciałbym Ci pokrótce przedstawić ten temat. W odcinku nie otrzymasz ryby, za to otrzymasz wędkę. Będzie Tobie łatwiej wybrać oponę zdecydowanie szybciej. Przejdziemy sobie pokrótce nie przez wszystkie marki. Marek opon jest bardzo dużo, każda marka ma pełno tych opon. Dzisiaj pokrótce sobie zobaczymy Speca, zobaczymy sobie Schwalbe, zobaczymy sobie, co oferuje nam Maxxis i co mamy tutaj od Continentala. Dowiesz się również, na co zwrócić uwagę przy zakupie takiej opony i będzie Tobie zdecydowanie łatwiej podjąć taki wybór. Zapewne jak oglądasz jakieś zmagania sportowe, czy nawet Tour de France, które niedawno się skończyło, na pewno zauważyłeś, że każdy z zawodników praktycznie jeździ na innej oponie. Czy to znaczy, że każdy z nich popełnił błąd? Że każdy z nich źle wybrał tą oponę? Dlaczego nie mają wszyscy jednakowej opony? Tutaj właśnie rodzi się tak naprawdę sedno odpowiedzi, czyli nie do końca ważne jest, na czym jeździsz, <laughs> ważne jest, że jeździsz, to po pierwsze, czyli wsiadaj na rower. Po drugie, ważny jest teren, w którym jeździsz, a już sam dobór jakby bieżnika, marki danej opony i ich właściwości nie ma aż tak większego znaczenia. Może Cię to zdziwić, bo gdy wpiszesz temat opon rowerowych, to możesz zauważyć, że fora wylewają się po prostu komentarzami. Ludzie potrafią przez miesiąc czasu, miesiąc, kiedy ty możesz już 1000 kilometrów zrobić, oni potrafią przez miesiąc zastanawiać się, jaką oponę sobie kupić, na jaką oponę sobie zmienić. Każdy oczywiście jeździ w tak wymagającym terenie, że dla niego opona powinna być szyta, myślę, na miarę. Dlatego też zauważyłem taką tendencję, że trochę przejaskrawiamy ten teren, w którym się poruszamy. Jeżeli nie mieszkasz na południu Polski i nie jeździsz bardziej zaawansowanie, mam tutaj na myśli nawet styl enduro, to uwierz, że nie potrzebujesz traktora jako opony. Mało tego, jeżeli masz oponę z wysokimi bocznymi klockami, a zdarza Ci się jeździć asfaltem albo bardzo ubitą drogą, pokonując ciasno zakręt, taki klocek podwinie się Tobie i upadniesz. No ale zawsze możesz kumplom potem powiedzieć, jak Ty to ostro jeździsz i masz tutaj zdarte kolana. Tak więc jeżeli chodzi o opony rowerowe, każdy producent, o, zaznaczymy sobie tutaj opony MTB, każdy producent ma opon dużo. Dlatego, żeby zaspokoić jakby oczekiwania każdego użytkownika, mamy opony z dużymi, szerokimi klockami, mamy opony, które są już w ogóle traktorami, są opony, które mają w środku niższe klocki, są opony, które w ogóle posiadają niewielką ilość klocków, są wtedy szybsze, dlatego że stwarzają niższe opory toczenia. O, tutaj mamy akurat fast tracki, z tego względu, że mój rower to spec, tutaj producent właśnie takie opony na start dostarczył do roweru i muszę stwierdzić, że są nad wyraz przyczepne i w terenie, w którym ja się poruszam, taka jakby wysokość klocka, ich rozmieszczenie jest wręcz idealna. Nie zdarzyło mi się stracić kontroli nad rowerem. Też nie wiem, w jakim mocnym aż terenie musiałbym jechać, bo to też zależy nie tylko od samego terenu, ale dużo zależy od naszej psychiki i techniki jazdy. Dlatego, że możemy mieć najlepsze opony dostosowane do terenu, a może się okazać, że co drugi zjazd będziemy sprowadzać rower, gdyż boimy się zjechać danego zjazdu. Może okazać się, że boimy się pochylić w zakręcie i tak naprawdę nie tylko otwarte zakręty, ale te zakręty w bandach pokonujemy stosunkowo wolno i tak naprawdę nie wykorzystujemy w pełni możliwości opony. Dlatego przede wszystkim musimy tutaj realnie i uczciwie odpowiedzieć sobie na pytanie, w jakim terenie jeździmy. Jeżeli sobie odpowiemy na takie pytanie, w jakim terenie jeździmy, jakiego tutaj wielkości bieżnika tak naprawdę potrzebujemy, mogę tylko podpowiedzieć, że jeżeli poruszasz się po singlach, jeżeli poruszasz się w lasach, jeżeli poruszasz się w terenie mieszanym, to jak najbardziej wystarczą Tobie klocki, które nie są klockami wysokimi. Tutaj Spec, przepraszam <laughs> bardzo, nie Spec, tylko Schwalbe oferuje nam na przykład Racing Ralphy, Racing Raye, ewentualnie Rocketrony. Są to opony, które nie mają stosunkowo wysokiego bieżnika, ale jednak zapewniają bardzo dobrą przyczepność. I tutaj, jeżeli jesteśmy w temacie przyczepności takiej opony, to chciałbym Ci powiedzieć, że każdy producent stosuje swoją tutaj mieszankę topową gumy. Tak jak na przykład Schwalbe stosuje Adixa, tutaj mamy zaznaczone, że jest tutaj Adix, również Schwalbe rozróżnia poprzez kolor tutaj prążka, jakby to nazwać, mieszankę, która określa miękkość danej opony, tak żebyśmy po zakupie się nie zdziwili, że jeżeli kupimy sobie najbardziej wypasioną, mięciutką gumę, a będziemy jeździć po asfalcie, że ona nam się bardzo szybko zetrze. Tak na przykład Spec, którego tutaj oglądaliśmy, ma mieszankę Gripon, a na przykład Continental stosuje Black Chili. Tutaj na każdej stronie producenta możemy sobie odszukać informację o jego topowej mieszance. Są też czasami stosowane przez producenta bardzo proste, obrazowe charakterystyki, jeżeli chodzi o mieszankę gumy, którą oferują, tak żeby każdy dość łatwo i szybko mógł taką oponę dla siebie odnaleźć, bo tak naprawdę zakup opony Nie jest wyborem trudnym. Nie powinien nas spędzać snu z powiek i zajmować nam tygodnie czy miesiące, bo tak naprawdę opony się stosunkowo szybko zużywają. One rotują w naszym rowerze i raz możemy mieć Maxxisa, innym razem sobie kupić Schwalbe, innym razem Continentala i za każdym razem możemy być zadowoleni. Z tego względu, że teren, w którym jeździmy, się nie zmienia, klocki, czyli wysokość jakby bieżnika też się nie zmienia i przyczepność tak naprawdę w podobnej klasie cenowej opon też się nie zmienia. Dlatego przede wszystkim opony dostosowujemy do terenu, w którym jeździmy. Producenci też nam starają się to ułatwić. Continental ma na swojej zakładce tutaj różne opcje do wyboru, które nas interesują. Jeżeli ktoś ściga się prawie że wyczynowo, oczywiście sobie wybiera jak najlżejsze te opony, bo masa rotująca ma tutaj znaczenie. Przeglądając właśnie opony, bardzo łatwo można sobie dopasować opony do swoich wymagań. Też można sobie popatrzeć, które opony są najbardziej popularne. Na przykład w przypadku Continentala Cross Kingi są dosyć taką popularną oponą. Przeważnie producenci nam oferują trzy rodzaje opon. Są to opony drutowe, które przeze mnie nie są oponami polecanymi. One mają stalowy drut w stopce, są oponami ciężkimi, które nie są podatne na teren, także ta przyczepność nie jest za dobra, a ciężar powoduje jednak, że przyspieszanie czy dynamika jazdy tutaj trochę kuleje. Lepsze są opony zwijane, które tutaj te stopki mają aramidowe albo kewlarowe. Polega to na tym, że mają tutaj po prostu kewlarową albo aramidową linkę, którą w zasadzie możemy zwinąć, tak jak nazwa nam mówi, ta opona jest zdecydowanie lżejsza, bardziej podatna na ukształtowanie terenu, da nam dużą przyczepność i oponę możemy przeważnie kupić wtedy w wersji zwijanej tej podstawowej, czyli w przypadku Continentala gdzieś tam okolice 100 zł, albo tutaj na przykład jest Raceport, tutaj już mamy tą mieszankę Black Chili dodaną, czyli taką bardziej pozwalającą nam utrzymać lepszą jakby trakcję i przyczepność i wtedy te opony są droższe, tutaj już praktycznie dochodzimy do granicy 200 zł, więc podstawowe też pytanie, jak wykorzystujemy tą oponę, czy gdzieś się ścigamy, jak bardzo pochylamy się w zakrętach, jakie są nasze umiejętności techniczne i czy tak naprawdę warto nam dopłacić jeszcze raz tyle za oponę, którą na pewno szybciej się zużyje, bo ta mieszanka, żeby była przyczepna, też jest bardziej miękka, więc szybciej zajedziemy tą oponę i czy tak naprawdę tego oczekujemy i wykorzystamy jej wszystkie właściwości.
Tutaj też sobie wybierzemy oponki, żeby zobaczyć, ile jest tutaj opon. Możemy sobie od razu wybrać oponę dostosowaną do warunków, w których jeździmy. Każdy producent, który jest producentem dość znanym i ma w swojej ofercie wiele opon rowerowych, będziemy z takich opon zadowoleni. Tu bez dwóch zdań. Główną kwestią jest tylko dobranie opony do warunków terenowych, w których jeździmy, żeby przede wszystkim nie przesadzić z wysokością klocków. Często zauważam w rowerach, że użytkownicy mają tendencję trochę do przeceniania swoich możliwości terenu, w którym jeżdżą, i te traktory powodują zarówno z przodu, jak i z tyłu, że brakuje rowerowi dynamizmu i tak naprawdę odbierana jest nam radość z jazdy tym rowerem. Więc jeżeli już określimy teren, w jakim jeździmy, a co za tym idzie, będziemy wiedzieć, z jakiego bieżnika powinniśmy skorzystać. Tutaj nam przychodzi trzecia rzecz, na którą powinniśmy się zastanowić, czyli właśnie wspomniana mieszanka gumy, czyli czy warto nam dopłacić do tej topowej mieszanki, którą zapewnia producent, oraz ochrony różnej przed przebiciem. W przypadku akurat Maxxisa, na stronie którego jesteśmy, Maxxis swoją ochronę przed przebiciem tutaj tych ścianek bocznych nazywa na przykład EXO. Tak więc też możemy zwrócić uwagę, czy jakąś ochronę przed przebiciem mamy, gdyż jeżeli nie jesteśmy zawodnikami czołowymi i ścigamy się w zawodach o puchar, musimy się zastanowić, czy lepiej jechać bezpiecznie w tym znaczeniu, że nie zatrzymywać się co ileś tam setek kilometrów nad oponą, która gdzieś tam nam się uszkodzi, i troszeczkę właśnie tych gramów poświęcić na większy komfort przede wszystkim jazdy i nie martwienie się o przebicie takiej opony. Dodatkowo jeszcze musimy się zastanowić, czy opony chcemy stosować z dętkami, czy bez dętek. W przypadku bez dętek warto jest zwrócić uwagę na jedną rzecz. Tutaj będę się posiłkował akurat oponą, którą posiadam, gdyż przez to, że już jeżdżę drugi sezon, jestem w stanie coś więcej o niej powiedzieć. Niektórzy producenci bardzo dobrze, oprócz wagi produktu, tutaj jest akurat moja opona, podają, że waży 640 gram w rozmiarze 29 i szerokości 2,3, ale ważne też jest, w jakich granicach producent nam określa, że możemy taką oponę napompować. Na przykład tutaj Spec dla tej opony określa PSI od 25 do 50. 25 PSI to jest około 1,7 bara, czyli jeżeli chcielibyśmy taką oponę zatublesować, czyli zalać mlekiem, to wartością, którą jakby podaje producent, poniżej której nie powinniśmy zejść, jest to 1,7 bara. Jest to dla nas dość istotna informacja, na którą powinniśmy zwracać uwagę, szczególnie jeżeli chcesz wykorzystywać oponę jako oponę bezdętkową, jest to, do jakiego ciśnienia możesz z taką oponą bezpiecznie zejść. Dlatego, że jak zaczniesz właśnie zwracać uwagę na ten parametr, okaże się, że wybór jest dosyć zawężony, dlatego że dość sporo opon ma wysoki współczynnik, ten pierwszy, wartości PSI. I często jest tak, że opony przekraczają tutaj wartość tych dwóch atmosfer, a jeżeli chciałbyś jeździć poniżej dwóch atmosfer, oczywiście jakby technicznie jesteś w stanie, po prostu napompujesz mniejszą ilość powietrza, ale tutaj jakby producent nie przewidział tej opony na jazdę z tak niskim ciśnieniem. Musisz też uważać, czy ta stopka się nie wysunie z obręczy. Teoretycznie nie powinno tutaj być wielu takich zagrożeń, jednak ja nie jestem zwolennikiem, muszę się przyznać, takiego kombinowania i tutaj wierzę w testy, które zrobił producent, jeżeli chodzi o zakres bezpieczeństwa, gdyż akurat to cenię sobie dosyć bardzo w swoim życiu, jeżeli chodzi o ten aspekt, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Dlatego zwracam uwagę, w jakich wartościach bezpiecznie można taką oponę pompować. Ja akurat stosuję się w tych wartościach 1, 1,6, 1,7, jeżeli chodzi o atmosfery, z przodu w zupełności wystarcza, z tyłu pompuję przeważnie na dwie, nawet atmosfery się zdarza. Także w tych wartościach tutaj się poruszamy. I jeżeli już to wszystko mamy wybrane, wiemy jaką oponę tutaj potrzebujemy, na jaki teren, z jaką mieszanką, zauważcie, że jesteśmy w stanie podjąć wybór tak naprawdę w jeden wieczór. Jeszcze na koniec mam dla Was taki jeden mały smaczek. Chciałbym Wam powiedzieć o takiej osobie, która nazywa się Wolfgang Arenz. Jest to gość, który pracował w Continentalu, w Schwalbe i w Specu, czyli w tych trzech jakby firmach, które są dosyć znane. W firmie Continental właśnie wymyślił mieszankę Black Chili, w Schwalbe stworzył Adixa, a w Specu Griptona. To są te najbardziej topowe mieszanki tych producentów, tak więc można uznać, że gość zna się na tutaj doborze mieszanek gumy i wie, jak stworzyć tutaj optymalną przyczepność. Jednak Wolfgang stwierdził, że odejdzie z pracy jakby na etacie, trochę się sam uniezależni i stworzył swoją markę opon. W Polsce takim przedstawicielem jest firma Trezado. Firma Trezado akurat tutaj marka Wolfpack, to jest właśnie marka Wolfganga Arenza, nie jest aż tak dokładnie opisana. Strona jest taka dosyć mało marketingowa, co z jednej strony bardzo fajnie, cieszy oko, nie ma tutaj dumnych napisów, Jednak z drugiej strony osobom mniej wtajemniczonym w historię Wolfganga i jego opon nie przybliża za bardzo tej historii. W tym znaczeniu, że nie przybliża nam tej postaci Wolfganga Arenza, który wymyślił właśnie te trzy mieszanki i odszedł z firm, żeby stworzyć coś swojego, coś nowego. Także stworzył opony według siebie, bardzo przyczepne. Każda opona też jest kompromisem pomiędzy wagą, przyczepnością, odpornością na przebicie. Wolfgang proponuje nam oponę Race MTB, która jest przeznaczona bardziej do ścigania się. Możemy sobie poczytać, jakie tutaj ta opona ma właściwości. Jest 29-calowa, w jednej tylko szerokości do wyboru. Wolfgang uważa, że 2,2 cala jest wartością wystarczającą. Mamy określone maksymalne ciśnienie. Mamy określone, że opona jest przeznaczona od razu do tublesowania i mamy mieszankę gumy, którą tutaj Wolfgang opracował, wymyślił, bądź bazował, podejrzewam, na swoich poprzednich tutaj odkryciach tych mieszanek, tylko po prostu nazwa jest zmieniona, gdyż trudno jest wymyśleć koło na nowo. Mamy również oponę Crossa. Jest to opona o stosunkowo już trochę wyższych klockach, bardziej agresywna. Możemy ją stosować na przykład na przodzie. Jeżeli chcielibyśmy mieć tutaj komplet opon od Wolfganga, to Crossa możemy stosować z przodu, a oponę Race z tyłu. Mamy również oponę Trail, która jest już bardziej agresywna, tutaj już jest bardziej zastosowanie enduro. Widzimy też, że pojawił się rozmiar opony 27,5, z tego względu, że sporo też rowerów przeznaczonych do enduro jest jeszcze na kołach 27,5 cala. Wagi opon, które są tutaj podane, są delikatnie zaniżone. Widziałem w internecie opony, które osoby ważyły, jednak ta waga wskazuje trochę ponad 700 gram. Tak więc tutaj te wagi są troszeczkę zaniżone. Jest też jedna opona szosowa, którą Wolfgang tutaj wymyślił. Myślę, że filozofia Wolfganga jest bardzo fajna, z tego względu, że nie proponuje nam takiego zagubienia się w tych oponach. Jeżeli sobie wejdziemy w producenta, na przykład Maxxisa, można się w tych oponach troszeczkę zagubić. Niektóre czasami sam się zastanawiam, czym tak naprawdę ta opona się różni. No, oczywiście pomijam taki aspekt, że no, klocki są troszeczkę inaczej rozmieszczone, mają inny kształt, no bo nie sprzedadzą przecież nam tej samej opony pod trzema różnymi nazwami, ale chodzi mi bardziej o różnicę taką praktyczną, gdyż w terenie mieszanym, w którym zazwyczaj się poruszamy, trudno jest odczuć różnicę wynikającą z opon przeznaczonych dla tego samego terenu. Dlatego jak już mamy te wszystkie informacje, myślę, że będzie nam łatwiej wybrać taką oponę dla siebie. Oczywiście żadnej z tych marek Wam nie polecam. Posłużyłem się po prostu nimi jako dużymi, wielkimi producentami, gdzie można sobie po prostu te opony poprzeglądać, trochę o nich sobie poczytać, ale to tak naprawdę my wybieramy oponę i najlepiej sugerować się właśnie tymi trzema rzeczami, o których mówiliśmy, czyli przede wszystkim zastanówcie się, w jakim terenie jeździcie, wtedy punkt drugi, dobierzecie sobie rodzaj bieżnika i punkt trzeci, zastanówcie się, ile jesteście w stanie wydać na taką oponę i czy faktycznie tą mieszankę gumy potrzebujecie topową, czy ją wykorzystacie, czy potraficie tutaj na każdym zjeździe i zakręcie zastosować jej właściwości. Także dziękuję Tobie, że byłeś ze mną w takim bardziej pogadankowym odcinku. Mam nadzieję, że ta wędka, którą Tobie dałem, pomoże Tobie przy wyborze opony. Oczywiście zachęcam Cię jeszcze do komentarzy. Tutaj nie wszystko na pewno ująłem w tym temacie. Tak więc zawsze możesz o coś zapytać. Jak tylko będę wiedział, postaram się Tobie odpowiedzieć. Pamiętaj również, że nikt za Ciebie tej opony nie wybierze. W tym znaczeniu, że nie wybierze za Ciebie idealnej opony, gdyż nie do końca nawet sprzedawca, który zna się na oponach, będzie potrafił tutaj odkryć, w jakim dokładnie jeździsz terenie, z jaką prędkością i na co sobie w tym terenie pozwalasz. Dlatego tutaj dobór tej opony nie jest aż taki łatwy przez osobę trzecią, ale myślę, że fajnie było tutaj Tobie pokazać, fajnie było to obejrzeć, ten materiał. Tak więc wsiadaj na rower, ciesz się jazdą, nie trać czasu na zbyt długi wybór opony. Pamiętaj, że ona i tak się zjedzie, i tak straci klocki, i tak przyjdzie czas na wymianę, więc baw się markami, baw się modelami, zmieniaj je, testuj, miej też z tego taką frajdę, nie kupuj za każdym razem tej samej opony, daj sobie też taki powiew nowości, a stwierdzi, że może ta opona, którą teraz zakupisz, będzie tą najlepszą w Twoim życiu. Także więc wsiadaj na rower, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.